Siemano, z tej strony nowy youtuber, właśnie nowy youtuber zwany LeiGamePlay i zapraszam na moją pierwszą serię z Minecraft Mechanizmy. Pierwszym mechanizmem jest półautomatyczna farma zboża, która pozwala nam szybciej zebrać nasze zboże. Oto jej wygląd, a teraz zobaczycie jej działanie. Po naciśnięciu tego oto guzika całe zboże zostaje zebrane dzięki wodzie. Zboże i seedsy lądują do hopperów, skąd przenoszą się do skrzynki. Dzięki temu możecie zaoszczędzić swój czas i szybciej zebrać zboże. A teraz potrzebne przedmioty do skraftowania tego oto mechanizmu. 8 dispenserów, 17 hopperów, 1 guzik, 12 redstone repeaterów, 21 redstone'a, obojętnie jaka motyka, stak ziemi i trochę wiaderek wody. Automatyczna farma melona. Dzięki niej tak samo możemy szybciej zebrać melona. Melon seeds, hopper, stone, piston, redstone repeater, obojętnie jaka motyka, 2 dirta, 4 redstone'a i 1 redstone torch. Mechanizm antyzombie. Zombie już ci nie rozwalą drzwi, co jest przydatne. Wooden door, trapdoor, lever, gracz. Tajne wejście. Po naciśnięciu dźwigni odsłoni nam się wejście, które <clears throat> łatwo można potem ukryć. Potrzebne materiały to 40 redstone'a, 5 redstone hopperów, sticky pistony, redstone torcze, dźwignia i trochę stone'a. Tajne wejście z motywem kopalni. Jest to podobne, działa ono na tej samej zasadzie, lecz lepiej wygląda. Po położeniu dźwigni i naciśnięciu jej otwierają nam się drzwi, do pomieszczenia, do którego możemy spokojnie wjechać wagonikiem. Po zniszczeniu dźwigni drzwi się zamkną. Potrzebne itemy to 2 power raily, 6 railów, 4 redstone'a, 3 redstone repeatery, minecart, stone, redstone torch, lever. Zapraszam do oglądania i subskrybowania mojego kanału, ponieważ będę kontynuował tą serię i po wakacjach będziecie mieli o wiele więcej filmików. Zapraszam do subskrybowania.